Panie Pawle, mimo wyjątkowo trudnych warunków, bo pandemia nie sprzyja waszej działalności, udało się zorganizować przepiękny turniej, sportowe emocje na najwyższym poziomie.
Udało się zorganizować nawet nie tyle turniej, co mam nadzieję rozgrywki, które zakończą się w grudniu, bo w tym roku akurat Football Masters osób z niepełnosprawnościami będzie się odbywał nie tylko w Jelczu Laskowice, ale także w innych miejscowościach na Dolnym Śląsku. I w grudniu tutaj na hali w Jelczu Laskowice odbędzie się podsumowanie, nagrodzenie najlepszych. Także wypada się tylko cieszyć, że pomimo tego trudnego okresu, jaki jest za nami, udało się uruchomić projekty, udało się w ramach konkursu te środki na bardzo dobre działania przeznaczyć. No i dzisiaj jesteśmy świadkami debiutu tego bardzo ciekawego turnieju, który, co ważne, w tym roku nie mamy turnieju Turgol, który organizowała co roku Ostoja, więc tak naprawdę te rozgrywki wyłonią mistrza Dolnego Śląska w rozgrywkach osób z niepełnosprawnościami w piłce nożnej.
Panie Pawle, działalność Wojewódzkiego Urzędu Marszałkowskiego w tym okresie jest wyjątkowo znacząca, ponieważ tych imprez, ze względu na pandemię oczywiście, brakuje, a jednak te działania integracyjne dla wszystkich uczestników są niezwykle ważne.
My już tak od czerwca, kiedy były te pierwsze odwilże, jeżeli chodzi o zamknięcie zarówno działań społecznych, jak i gospodarki, apelowaliśmy, żeby osoby z niepełnosprawnościami nie bały się wychodzić w sposób oczywiście bezpieczny ze swoich domów, bo wiedzieliśmy dokładnie, mieliśmy takie sygnały, jak bardzo ważne są te spotkania, jak bardzo ważna jest integracja. Dlatego kiedy planowaliśmy konkurs tegoroczny, ujęliśmy, że już od 1 lipca organizacje pozarządowe będą mogły realizować jakieś działania i tutaj mamy efekt, że kiedy mamy wrzesień, kiedy tak naprawdę sytuacja jest w miarę stabilna, nazwijmy to, to już próbują organizacje właśnie pewne działania swoje prowadzić. I udało się doprowadzić także do tego, żeby ten projekt tego turnieju rozpoczął się we wrześniu. Mam nadzieję, że potrwa bez problemu do grudnia, także trzymamy za to kciuki. Nie tylko oczywiście Jelcz Laskowice, ale także wiele innych miejsc Dolnego Śląska Będzie gościło uczestników różnego rodzaju działań, no także trzymamy kciuki, żeby szczęśliwie do końca roku wszystkie te działania zostały dokończone, żeby stan epidemiczny nie przeszkodził w realizacji, bo to, co wiemy, no, osoby z niepełnosprawnościami potrzebują integracji, potrzebują spotkań, potrzebują treningów, potrzebują aktywności, może nawet bardziej niż wszyscy inni.
I piłką nożną, i futsalą trzeba żyć, prawda? To nie jest tak, że się tylko wychodzi po to, żeby gdzieś sobie piłka, tylko piłka jest pewnym stylem życia, tak jak u Milicza jest piłkarski tryb życia. To jest tryb życia po prostu. My tym żyjemy, my gramy i mówiąc my, mam na myśli nie mnie i nie naszą fundację, tylko też naszych klubowiczów, naszych zawodników, czy to Opolnice, czy to Milicz, czy to Jelcz Laskowice, no wszyscy tym żyjemy. Szczerze mówiąc, niepełnosprawność to jest troszeczkę siedzi u nas w głowach, tak? Oni chcą żyć normalnie, chcą być normalnymi ludźmi i tak też traktowani. Normalnie trenujemy, mamy normalnych trenerów, którzy pracują i funkcjonują z nimi. Traktujemy ich normalnie i oni tak chcą być tak traktowani. Normalni trenerzy, normalnie treningi, tak jak zwykli normalni ludzie.
Jakie trzeba mieć umiejętności, żeby tak dobrze sobie radzić na bramce?
A to właśnie wystarczy tylko potrenować i właśnie wystarczy tylko potrenować parę treningów i można błyszczeć na bramce.
Ale to nie wystarczy potrenować, bo treningi to przecież nie taka łatwa sprawa.
No nie, no niełatwo.
A często trenujecie?
Tak.
Jak często?
A to treningi mamy we wtorki i piątki.
No to 2 razy w tygodniu.
Tak, dwa.
Ale to jest ciężka praca, czy to jest zabawa?
I praca, i zabawa.
I praca, i zabawa. Macie nadzieję być mistrzami w tym turnieju?
Tak, mamy nadzieję.
A co jest największym atutem waszej drużyny?
A to bieganie, sport.
Największą, tak? To jest najmocniejszą waszą stroną?
Tak, tak.
Czy jesteście wybieganą drużyną?
Tak.
Ale też widziałem, że i technicznie bardzo dobrą.
Tak, technice też.
A powiedz mi, kto jest twoim idolem, jeżeli chodzi o piłkę nożną?
Właśnie, a to Fabiański.